Witam. Tu wasz leśnik w Beskidach, Andrzej Ejsler. Jesteśmy w pasiece koło Starej Chaty, niedaleko naszej agroturystyki w Beskidach. W Żabnicy, Beskid Żywiecki, nad rzeką Żabniczanką. Pasieka została zredukowana. Była w kilku miejscach, w tej chwili właściwie jest w jednym, tylko w sezonie letnim odkłady przeciwrojowe czy odkłady normalne robimy jeszcze na Krzusówce, ponad 3 km stąd w stronę Rysianki. No dlatego, że odkłady i inne rzeczy to raczej trzeba robić w innych miejscach, a szczególnie przeciwrojowe. Także o, siadła mi z pyłkiem na ramieniu. Pszczółka przyleciała. No przeciwrojowe, dlatego jak sama nazwa wskazuje, te odkłady się robi wtedy, jak rodzina ma nastrój rojowy i chce się temu zapobiec. No jesteśmy w mojej pasiece, tak jak powiedziałem, zredukowanej. W tej chwili no, ze względów praktycznych pszczoły powinny mieć dobrobyt. Mamy mniej rodzin niż w inne lata. No w końcu zaczął się sezon, prawdziwy sezon. Było tu bardzo zimno. Zaglądałem dzisiaj do pszczół. No rozwój jest dużo mniejszy niż w inne lata o tej porze. Ale przez to, że wiosna jest taka spóźniona, no to wszystko teraz zacznie kwitnąć naraz. No i jest nawet nadzieja na miód wiosenny, bo niektóre rodziny, jak widzicie, są bardzo silne. Są silne, no dzieje się, dużo się dzieje. W każdym razie no, będziemy obserwować. Dzisiaj z tego, co widziałem, mimo tego, że było bardzo źle, no to po 3, 4, 5 ramek jest w czerwiu. Część już oczywiście się wygryzła i już matka drugi raz czerwi w niektórych ramkach. Natomiast jak na to, jak było zimno, no to można powiedzieć, nie jest źle. Pszczoły pracują, noszą pyłek, pewnie i nektar, bo dzisiaj jest znowu kilkanaście stopni. Wczoraj była przerwa, było zimno, między 8 a 10 stopni w porywach. Także wczoraj pszczoły nie latały, bo nic nie nektarowało. Pojedyncze pszczoły może leciały po pyłek.
No, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, zaczyna się już sezon w namiocie. Zrobiłem, można powiedzieć, prawie co trzeba i przynajmniej wyplewiłem i zainstaluję też nawodnienie jakieś. W każdym razie będziemy powoli rozglądać się za sadzonkami pomidorów. Ja pomidory kupuję gotowe, już takie ładnie podrośnięte sadzonki w szkółce między Łodygowicami a Godziszką. To jest chyba adres w Łodygowicach u Cierniaka, bardzo duża szkółka. Oczywiście hodują tam wszystko, drzewa, krzewy owocowe, ale też pomidory. Bardzo często widziałem, że zaopatrują się tam również mieszkańcy Czech i Słowacji, bo jesteśmy praktycznie w niedalekiej odległości styku trzech granic. Także widać u nich nie ma aż tak rozwiniętego gospodarki ogrodniczej jak w Polsce. U Cierniaka ta szkółka no nie zawiodła mnie sadzonkami. Produkują tam bardzo różne odmiany pomidorów i ja co roku tak w ciemno sadzę ileś tam odmian. W ubiegłym roku chyba 11. No i z tego namiociku, który tu jest, zebrałem do pół tony pomidorów. Bawiłem się tam długo, często, ale lubię to, bardzo to lubię. Szczęśliwy emeryt musi mieć zajęcia, no więc pszczoły, pomidory, stara chata, góry. Nie jest źle. To by było na tyle tej wiosennej relacji od leśnika w Beskidach. Trzymajcie się zdrowo. Aby do wiosny, ale już ta wiosna chyba jest. Wczoraj było zimno, dzisiaj ciepło, jutro ma być zimno znowu. Dlatego może tak latają. Ale prognozy są takie, że od weekendu ma się bardziej ocieplić. Mam nadzieję, że już na trwale. Że temperatura sięgnie nawet 18, a może 20 stopni. No to całe te góry zrobią się białe od Tarek, czyli tarniny i cześni, czyli ptasiej czereśni, dzikiej czereśni. Całe te góry, szczególnie stok Abramowa, który jest mniej zalesiony, będzie dosłownie biały. Wspaniały widok. A na Rysiance, popatrzcie sobie, na Lipowskiej Rysiance jeszcze resztki śniegu. No, moi goście byli po tamtej stronie, czyli na Rysiance i Lipowskiej od strony schronisk. No i na Pawlusiej w ten weekend już zaczęły kwitnąć krokusy. Na Rysiance jeszcze nie, ale ten najbliższy weekend to pewno już będą kwitły i będą w pełni rozkwitu. Także i tak było tłoczno w ten weekend, a następny będzie jeszcze tłoczniej, bo to jest prawie tak kultowo jak no powiedzmy Dolina Chochołowska. No to w naszych Beskidach, w Tatrach, a w naszych Beskidach Rysianka jest najpopularniejszym miejscem, Rysianka i Lipowska na kwitnące krokusy. Trzymajcie się zdrowo, to było na tyle. We wtorek, który dzisiaj? Chyba 18 kwietnia. Z Żabnicy, spod starej chaty w Beskidach, spod naszej agroturystyki, szczęśliwy leśnik w Beskidach, Andrzej Ejster, szczęśliwy emeryt już. Trzymajcie się, hej.